Witaj. W poprzednich odcinkach omówiliśmy stworzenie Adamu, które w pierwszych przekazach sumeryjskich nazywało się Dadamul, co oznaczało nic innego jak zwierzę. Zanim powrócimy do dalszych wydarzeń, cofniemy się jeszcze na chwilę do stworzenia Ziemi, ponieważ chyba mało dobitnie jej opisałem, skupiając się głównie na ludziach. Zauważyłem, że również pytacie o drzewo życia. Jako ogromny miłośnik drzew nie mogłem przejść obojętnie obok tej kwestii. Jeżeli chodzi o biblijny opis stworzenia Ziemi przez Boga w kilkudniowych etapach, to tylko fikcja literacka. Może być również prawdziwa, jak być wierutnym kłamstwem. Jest to najzwyczajniej wyobrażenie autora Księgi Rodzaju, które obecnie większość traktuje jako fakt. Pamiętaj, że mity mezopotamskie są prawie dwa tysiące lat starsze od Starego Testamentu i nie ma w nich nic o stworzeniu Ziemi. Dowiadujemy się tylko o przybyciu tutaj dzieci Anu, Ela, czy jak go tam nazwiemy. Nie ma jakichś pewnych informacji odnośnie stworzyciela wszystkiego. Z sumeryjskich tabliczek jasno wynika, że nawet Anunnaki nie mieli pojęcia, skąd się wzięli. Wcześniej już mówiłem, że być może jest za to wszystko odpowiedzialna jakaś energia, natura. A może jest jednak jakiś inteligentny stwórca, który stworzył wszystko, tylko nie nas. Możliwe, że jesteśmy ohodowani nawet w jakimś wielkim akwarium. Ewentualności jest naprawdę wiele. Możemy jedynie gdybać na ten temat, co być może zrobię na zakończenie tej serii, ale najpierw porozmawiajmy sobie o drzewach. Jak zapewne zauważyłeś, nie mówiłem zbyt wiele o drzewie życia, ani poznania dobra i zła, ponieważ takie drzewa nie istniały. Nie było żadnego wyboru. Zostaliśmy stworzeni jako niewolnicy. Nikt nie popełnił grzechu śmiertelnego, więc naprawdę nie było o czym mówić. Ale są inne drzewa, o których warto wspomnieć. Właśnie tak większość ludzi wyobraża sobie drzewa, a to nic innego jak większe krzaki, młodniaki, dopiero co wyrośnięte. Coś, co przypomina prawdziwe drzewa, to pojedyncze sztuki na całej ziemi. A co, jeśli bym ci powiedział, że to również są młodziutkie drzewka? Dużo większe drzewa opisywał Stary Testament. Na przykład w Księdze Daniela w czwartym rozdziale, dziesiątym wersecie czytamy: Patrzyłem, a oto drzewo pośrodku ziemi, a jego wysokość była ogromna. Drzewo rosło i było potężne, a jego wysokość dosięgała nieba i było widoczne aż po krańce ziemi. Jego liście były piękne, jego owoc obfity i na nim był pokarm dla wszystkich. Pod nim znajdował się cień, zwierzęta polne. Na jego gałęziach mieszkało ptactwo niebieskie i z niego miało pożywienie wszelkie ciało. A więc nie mogą to być drzewa, które pozostały jeszcze na ziemi. Mówimy przecież o drzewie, które dosięgało chmur, które znajdowało się pośrodku ziemi i było tak ogromne, że było widać je ze wszystkich krańców ziemi. Na pewno zastanawiasz się, gdzie jest obecnie takie drzewo. Jego losy opisują dalsze wersety.
z których czytamy: Zawołał ze wszystkich sił i tak powiedział: wyrąbcie to drzewo i obetnijcie jego gałęzie, otrząśnijcie jego liście i rozrzućcie jego owoc. Niech zwierzę ucieknie spod niego i ptactwo z jego gałęzi. Lecz pień jego korzenia zostawcie w ziemi i to w okowach żelaza i brązu, na polnej trawie, aby był skrapiany rosą z nieba, a trawę ziemi niech dzieli ze zwierzętami. A więc dowiadujemy się, że drzewo zostało ścięte, lecz jego pień z korzeniami został w ziemi. Pień takiego drzewa musiałby być ogromny, prawda? Byłby zapewne wielkości jakiejś góry, a więc może warto się im przyjrzeć. Dziwnym trafem większość gór przypomina ścięte drzewa. Na fotografiach po prawej stronie są ścięte pieńki drzew. Po lewej stronie widzisz coś, co obecnie nazywamy górami. Pomyśl, ile może być w tym przypadku? Ewidentnie widać ogromne pnie, jeszcze bardziej ogromnych drzew. Większość równie ścięta jakby ogromną siekierą. Niektóre góry wyglądają jakby drzewa złamane podczas burzy. Na równo ścięte drzewa jest wbrew pozorom dużo łatwiej znaleźć jakieś wytłumaczenie. Wrócimy do tego później, ale teraz pomyśl, co mogło złamać tak ogromne drzewo? Jaka siła wiatru mogłaby ruszyć drzewa sięgające chmur? Drzewa, które musiałyby rosnąć naprawdę długo, a więc stały tak niewzruszone przez tysiące lat, aż nagle podzieliły los reszty drzew. Tylko co się z nimi stało? Kto lub co mogło je złamać? Wokół wielu pniów nadal widoczne są ogromne korzenie. Korzenie rozpościerające się po całej okolicy, chociaż większość z nich jest obecnie przykryta ziemią po powodziach błotnych. W miejscach, w których ogromne pnie drzew jeszcze nie zarosły lub nie wybudowano na nich miast, możemy zauważyć bardzo ciekawą rzecz, jaką są tak zwane słoje roczne. Słoje roczne to nic innego jak warstwy drewna, które powstają na przemian wiosenne z jesiennymi. Drewna różnią się od siebie, a więc możemy łatwo zauważyć je właśnie w postaci tych słoi, dzięki którym możemy policzyć, ile lat ma dane drzewo. I co ciekawe, ogromne drzewa mają ogromne słoje, ale nie mają ich ogromnej ilości, co wskazuje, że prawdopodobnie nie rosły tysiące lat, ale ze względu na dużo lepsze warunki, które panowały na ziemi, zwyczajnie rosły do większych rozmiarów. Odpowiedzialne było za to trzy razy wyższe ciśnienie, jakie panowało wtedy na ziemi. Również dużo większe stężenie tlenu i dwutlenku węgla, który jest obecnie demonizowany.
Jak wpływa wyższe ciśnienie na nas, omówiłem w poprzednim odcinku, na przykładzie komory normobarycznej. Jeden z Japończyków wpadł na pomysł, aby zasadzić pomidora w komorze normobarycznej. Dzięki wyższemu ciśnieniu rośliny przyjmują dużo więcej dwutlenku węgla, dzięki czemu szybciej rosną. Z jednego drzewa pomidorowego, które urosło do niebotycznych rozmiarów, uzyskano wtedy kilka ton pomidorów. Nie mogę znaleźć teraz fotografii tego pomidora, który jest dużo większy niż te, które widzisz na zdjęciach. Za długo musiałbym szukać i to przeciągnęłoby publikację odcinka. Gdy kiedyś je znajdę, wrzucę na Instagram. Oprócz gigantycznych pni drzew na ziemi przetrwały jeszcze ogromnych rozmiarów grzyby, a tak zwani naukowcy usiłują nam wmówić, że te ogromne grzyby skalne powstają na skutek działalności wiatru. Wiatr tak sobie hula i robi grzybki. Niektóre powstają po trzęsieniach ziemi, tak ładnie obrywają się podczas lawin i temu podobnych. A najlepsze, że większość ludzi w to wierzy, nie zastanawiając się zbytnio. W Polsce takie grzyby występują na przykład w Górach Stołowych oraz Beskidach, a więc w dawnych wielkich lasach. Oprócz wielkich drzew były również mniejsze. Można odnaleźć pozostałości tak zwanych młodniaków, które wyglądają, jakby połamał je jakiś huragan. Do tej pory obejrzeliśmy wiele różnych drzew, a przecież Księga Daniela wspomina tylko o jednym na środku ziemi. Trochę inaczej to wygląda w Księdze Ezechiela w trzydziestym pierwszym rozdziale. Zresztą sam posłuchaj. Oto Aszur, jak cedr na Libanie, o pięknych konarach i cień rzucających gałęziach. Wysoko wyrosły i między chmurami był jego wierzchołek. Wody dodały mu wzrostu. Otchłań go wywyższała, sprawiając, że ich strumienie płynęły dookoła miejsca, gdzie był zasadzony, i swoje potoki kierowały do wszystkich drzew polnych. Dlatego wielkością swą prześcignął wszystkie drzewa polne. Pomnożyły się jego konary, jego listowie się rozrosło, dzięki obfitości wody podczas jego wzrastania. Na jego gałęziach uwiły sobie gniazda wszystkie ptaki powietrzne, a pod jego gałęziami mnożyły się wszelkie zwierzęta polne. W jego zaś cieniu mieszkały liczne narody. Piękny był w swej wielkości, ze swymi długimi konarami, gdyż korzenie jego nurzały się w obfitej wodzie. Nie dorównywały mu cedry w raju Boga, cyprysy trudno było porównać do jego gałęzi. Platany nie dorównywały jego konarom, żadne drzewo w raju Boga nie dorównywało jego piękności. Z tego tekstu dowiadujemy się, jak bardzo pięknym drzewem było te ze środka ziemi, że było jak cedry na Libanie, ale nie było cedrem z Libanu. Nie było również w Edin. Nie dorównywały mu żadne inne drzewa.
Drzewa, których pnie przed chwilą podziwialiśmy, nie można było nawet przyrównać do jego gałęzi. Dalej czytamy: pięknym go uczyniłem obfitością jego gałęzi i zazdrościły mu tego wszystkie drzewa Edenu, które były w raju Boga. Dlatego tak mówi Pan Bóg, ponieważ tak wysoko wyrósł, a swój wierzchołek podniósł aż do chmur i serce jego wybiło się w pychę z powodu własnej wielkości. Dlatego podałem go w ręce mocarza wśród narodów, aby się z nim oprzeć stosownie do jego niegodziwości. Odepchnąłem go. Powód, z jakiego ścięto drzewo, wydaje się niedorzeczny. Jak drzewo może być pyszne i niegodziwe? Tylko dlatego, że wyrosło wysoko. Oczywiste, że drzewa żyją, ale przypisanie im niegodziwych zachowań jest dziwne. Jego jedyną winą była wysokość ponad chmury. A może prawdziwy powód jest inny? A cudzoziemcy, ci najgroźniejsi spośród narodów, wycięli go i porzucili. Na góry i na wszystkie doliny spadły jego gałęzie, a jego konary połamane utonęły we wszystkich czeluściach ziemi. A spod jego cienia usunęły się wszystkie narody ziemi i opuściły go. Na jego szczątkach mieszkają ptaki powietrzne, pomiędzy jego gałęziami są polne zwierzęta, aby już żadne drzewo stojące nad wodami nie rosło już więcej w górę, nie wznosiło swego wierzchołka aż ku chmurom, aby nic, co bierze siłę z wody, nie ufało własnej wielkości. Z tych wersetów dowiadujemy się o mocarzach, którzy wycięli drzewo i je porzucili po wszystkich dolinach. Upadały jego gałęzie. Połamane konary tonęły w oceanach, a na nich żyjemy my. Gałęzie takiego drzewa musiałyby być ogromne, skoro były większe od pniów drzew, które podziwialiśmy przed chwilą. Co może być takiej wielkości? Nic innego jak pasma górskie. To są właśnie te ogromne gałęzie. Kto mógłby ściąć tak wielkie drzewa? Kim byli wspomniani przed chwilą mocarze? Musieli być dużo więksi od nas. Niektóre góry przypominają gigantycznych ludzi. Nawet jeśli te góry nas przypominają, raczej ludźmi nie byli. Uważam, że mogliśmy rosnąć maksymalnie kilkanaście, kilkadziesiąt metrów, a tutaj widzimy znacznie większe osobniki. Istnieje możliwość, że byli to tytani. Żyli na większej ziemi, zanim pojawiliśmy się my. Możliwe też, że to tylko złudzenie, albo ktoś na przykład ociosał gałęzie wielkiego drzewa tak, aby przypominały ludzi. Możliwe też, że się mylę, a to byli tak naprawdę gigantyczni ludzie. Możliwości jest naprawdę wiele. Co ciekawe, w Nowym Meksyku, w byłej Atlantydzie, znajduje się, jak to mówią, naturalna formacja skalna, która przypomina do złudzenia siekierę.
którą ktoś mógł właśnie kiedyś ścinać drzewa. Część pniów rzeczywiście na to wskazuje. Chociaż myślę, że większość drzew mogła być najzwyczajniej ścięta piłą, a nie siekierą. Świetnym przykładem jest Devil Tower znajdująca się w Wyoming. Obok wielkiego pieńka widać wióry powstałe podczas cięcia. Wszystkie drzewa zostały wycięte w tym samym czasie. Możemy o tym przeczytać w dalszych wersetach Księgi Ezechiela. W krainie podziemnej pocieszały się wszystkie drzewa Edenu, piękne i wspaniałe drzewa Libanu, wszystkie, które wodami zostały zroszone, równocześnie zeszły do Szeolu. Jasno jest napisane, że wszystkie drzewa podzieliły równocześnie ten sam los. To, jak piękne potrafią być skamieniałe drzewa, możemy zauważyć w Parku Narodowym Skamieniałego Lasu w Arizonie. Te piękne skamieniałe drzewa wyglądają jak drogocenne kamienie. Ci tak zwani pseudonaukowcy twierdzą, że te drzewa skamieniały w ciągu dwustu dwudziestu pięciu milionów lat, co jest wierutną bzdurą. Ziemia jest dużo młodsza. Najróżniejsze rzeczy mogą skamienieć bardzo szybko, bo chyba nie uwierzysz, że metalowa drabina petryfikowała się miliony lat, albo skrzynia biegów samochodu, albo na przykład czołg. Ogólnie tym tematem zajmowałem się już w poprzednich odcinkach. Najlepiej jakbyś nadrobił zaległości. Oczywiście nie wszystkie góry to drzewa. Niektóre to zakopane budynki, najczęściej piramidy, ale nie tylko. A więc oprócz nielicznych wyjątków, wszystkie tak zwane góry to tylko drzewa. Natomiast jeśli chodzi o teorię, że również ogromni giganci czy też tytani po śmierci skamieniali, stając się górami, z jednej strony wydaje się nieprawdziwa, ale z drugiej strony są miejsca, które naprawdę dają do myślenia. To jest przekrój kości udowej. Dziwnym trafem wygląda identycznie jak niektóre skały. Oczywiście możliwe, że to woda jakimś cudem porobiła kamienie przypominające do złudzenia kości. Te prawdopodobnie jakiejś osoby starszej, bo nie wiem, czy wiesz, nasze kości zmieniają się z wiekiem. Im jesteś starszy, tym większe dziury masz w kościach, tak zwana osteoporoza. Nasze kości ogółem się zmieniają, przy narodzinach mamy ich dwieście siedemdziesiąt. Z wiekiem łączą się ze sobą, aż finalnie mamy ich dwieście sześć. Możesz oczywiście pomyśleć, że te skały to nadzwyczajniejszy przypadek, ale co powiesz na te? Co przypominają ci te formacje skalne, które znajdują się w Utah? A to są mięśnie i ścięgna człowieka. Ile może być w tym przypadku? Jakim cudem skały tak bardzo przypominają ludzkie ciało? Przypomina słoninkę i nawet jest słone, bo te miejsca to nic innego jak kopalnie soli, tak zwanej himalajskiej, która tak naprawdę nie pochodzi z Himalajów. Różowa sól występuje dosłownie na całym świecie, na każdym kontynencie. To jest kawałek mięsa. A nie, zaczekaj. To są kawałki mięsa. Tak łatwo można się pomylić, wybaczcie.
Ile może być w tym przypadku? Można odnaleźć ogromne połacie naskórka oraz warstwę kolczastą, dosłownie wszystkie elementy żyjącego organizmu. Naprawdę zbyt dużo elementów do siebie pasuje, chociaż nie wszystkie. Zwłaszcza jeśli chodzi o ogromne drzewo na środku ziemi sięgające chmur. Nasunęło mi się kilka pytań, które musimy razem omówić. Co mogłoby wskazywać, że to tylko teoria nie mająca pokrycia w rzeczywistości. Ale jest również ewentualność, która jest dopiero przerażająca. Chociaż mimo że wydawała mi się na pierwszy rzut oka niedorzeczna, to im dłużej się zastanawiam, im więcej elementów składam ze sobą, tym bardziej wydaje się prawdopodobna. Ale jeszcze przed tym zapomniałem omówić ostatni rodzaj tak zwanych gór na ziemi, czyli wulkany. To również nic innego jak ogromne pnie pustych drzew w środku. Na przykład to jest nieaktywny już wulkan od prawie osiemdziesięciu lat, znajdujący się w Jemenie. A to jest ponad stuletnie zdjęcie skamieniałego pnia drzewa w kopalni węgla kamiennego. Czy widzisz różnicę? A dokładniej brak różnicy? Ale zaraz ktoś powie, przecież one wybuchają lawą, plują i tak dalej. Owszem, tylko to nadal nie zmienia faktu, że kiedyś to były puste w środku drzewa, które posłużyły dawno temu jako składowiska materiałów radioaktywnych. Po tysiącach lat zamieniły się w magmę. Ale co z największym, z drzewem ze wszystkich, tym na środku ziemi? Czy mogło istnieć? Jeśli tak, gdzie się znajdowało? Czy naprawdę mogło być takie wysokie? Na te oraz inne pytania odpowiemy sobie w następnym odcinku. Jeśli podobał Ci się film i chciałbyś, abym kontynuował nadal tą serię, daj łapę w górę. Nie zapomnij również zostawić po sobie swoich przemyśleń. Nie bój się zadawać pytań. Być może o czymś zapomniałem, a interesuje to Ciebie oraz innych. Na najciekawsze pytania postaram się odpowiedzieć w następnym odcinku. I oczywiście nie zapomnij subskrybować, bo jedynie subskrybenci oglądają moje filmy. A jeszcze jedno byłbym zapomniał. Dajcie znać, czy podoba Wam się taki format w rozbudowanej wersji, czy też może mam szybko przyjść do konkluzji i wyłożyć kartę na stół, skrócić tą serię jak to najbardziej możliwe i odpowiedzieć na pytanie, kim jest nasz najeźdźca. Bywajcie zdrowi, pozdrawiam Was serdecznie, Tartarianin.